Od razu, od razu, żeby kontrast był, kurwa.
Dawaj, spróbuj se, no.
Dobra, od razu.
Daj, daj, daj.
A mi
Stary!
Zrób sił i lecimy.
Ja pierdolę.
No ale zobacz, jak brzmisz jak anioł.
Anioł.
Dobra, próbujemy.
Mordziu, brzmisz jak anioł.
Co? A w słuchawkach czy bez?
No w słuchawkach musisz być, bo ta... Ale ty, nie te słuchawki założyłeś.
Kurwa, tygrysie.
Ej, musisz zacząć od kurwa tygrysie.
Aha.
Tak.
Nie te słuchawki, mordo.
Ej.
Piosenka się nazywa Jak Anioł.
Teraz jedzie.
Ale kurwa spięty jestem.
Jo.
Nie bądź spięty, byczku.
Ale zaczął. Ale zaczął, kurwa.
Ej.
Ej, tygrysie.
Dawaj wjazd.
Ej, siedzę tutaj spięty. Dubiel, nie śmiej się, kurwo, zapal te skręty. Ziomek sprawdza, ja lecę suto zwisie. Mówisz do mnie, ty jebany tygrysie. Ziomek, zapierdalasz tutaj w tych Jordanach. Meduza leci sobie tutaj, kurwa, mówi nara. Z twoich ust tu ciągle ziomek, kurwa, pali para. Nie wiem, co powiedzieć jej, to dla niej kara. Ziomeczku sprawdza, ja lecę kurwa tu przed siebie. Dubiel siedzi, pije kole, czuję się jak w niebie. Jadę sobie tu, jadę BMW. Kubańczyk, Dubiel, Meduza to nasze król.
Halo?
Mordo, spróbuj sobie górnym wokalem, masz autotuna, możesz sobie pośpiewać, ponucić, spróbuj. Nie musisz być spięty, baw...
Kurwa, ja się tak stresuję, że...
Ale baw się tym, mordo, tu każdy jest kurwa
Jest dobrze, chuj.
Ej, a możemy
swój, wiesz, o co chodzi?
Dobra, dawaj.
dosłownie na sekundę zatrzymać, żebym tylko zadzwonił do Natalii, bo kurwa...
Jadę sobie tutaj byku, Medi leci kurwa z metalu, a nie
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Na sekundkę tylko, bo ja nie będę nic słyszał.
Wychodzę.
A nie, halo?
Zadzwoni tylko Dubiel do Natsu.
No, kochanie, mam jedno pytanie. Ty już byłaś u mnie, czy nie? Ty, to może, bo jeszcze kminie, czy byś nie zgarnęła może psów, jak będziesz u mnie i ja bym przyjechał do ciebie spać.
Meduza się tu budzi, każdy sam swój, a tu siedem koła ludzi.
No nic. No.
No autotuniku idealnie to brzmiało.
Raz na 1000 razy mogę przyjechać. <laughs> Kurwa, ale zdziwiony.
XD na czacie.
Na co czekamy?
Wow.
Dubiel gada przez telefon, sekunda.
Sekunda, sekunda. Co?
Kurwa, z kim on gada?
Ze starą!
Natalią.
Ja pierdolę. To niech wyjdzie.
Czekaj, dobra, to zastanowię się, napiszę ci SMS-em szybciutko, dobra? No, to kocham cię, pa.
Dubiel.
Dobra, już.
Dawaj mordzia, coś górko podleć. Akurat ci ładnie autotuxa wystroiłem.
Góreczka.
La, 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 la.
Jeszcze wyżej.
Ej! Ej!
Zawsze byku noszę dres, no mówię to. Kurwa, stary, <laughs> jak ja.
Ale właśnie tak mordo, właśnie takim wokalem, wiesz, wyżej.
<laughs> Noszę sobie byku dres, ona mówi, że ja latam sobie tutaj jak ten Drake.
Jedziemy.
To jest beat, Kubańczyk, patrzy się tutaj na mnie. Medi leci, nawija tutaj byku idealnie, każdy pisze XD, wchodzimy w tą grę. Jadę sobie byku, nawijam jak DR3, ziomek sprawdza. Boli ciebie tutaj noga, Medi zapierdala tutaj sobie wyżej od Snoop Dogga. Wow, ziomeczku pojawia się no i znika.
O.
Medi sobie tutaj odpala blancika.
CBD!
Odpala blancika u Kubańczyka. Ziomek sprawdzaj, ja lecę sobie dalej. To tutaj nasza rap gra. Nie wiem co powiedzieć jeszcze tobie kurwa mogę. Przed mikrofonem mam byku ciężką głowę. Ziomek sprawdź, kurwa nie czuję wysokiego wokalu. Pozdrowienia ślę dla wszystkich. Tutaj wariatów patrz. Piszą, że jest zajebiście. Sobie my palimy liście.
Dobrze.
To jest kurwa nasza faza. Kubańczyk i Meduza to dwa razy się nie zdarza. To dwa razy się nie zdarza. Ziomek, ja ciebie tu lowę zapierdalam, noszę sobie teraz te bluzy różowe. Te bluzy różowe. Ziomek, lecę dobrze w chuj. Medi w Warszawie, kurwa, na Twitchu jest tu niezły gnój. Jest tu kurwa niezły gnój.
Dobrze.
To jest byku niezły gnój. Wylał się tu kurwa pszczół. Niezły rój. Ja to jestem wielki chuj. Kurwa, jest tu niezła beka. To lecę sobie dalej, jakbym byku był na lekach.
Ej, lokomotywa, kurwa.
Lokomotywa, rozpędził się, rozpędził się.
No jest lokomotywa.
Jakbym był na lekach.
Dobrze.
Medi!
Dobra, to jest byku śmieszne. Nie pierdolmy się, tylko mi dawaj receptę.
Wariacie!
Ja pierdolę, ale gówno!
Ale się już rozkręcił potem już, kurwa, no to.
Ja pierdolę. Tak od połowy odsłuch, tak.
Ej, a puść tu od tego, tu, co z tym, co tak rozjebał tu, to gdzieś tu było.
Ziomek, lecę dobrze w chuj. Medi w Warszawie, kurwa, na Twitchu jest tu niezły gnój. Jest tu kurwa niezły gnój.
Jeszcze wcześniej.
Tutaj gdzieś.
To jest byku niezły gnój, wylał się tu
To jak się Krupek zrobi pięknie.
Ale faza, ja pierdolę.
Ale dobrze, co?
W chuj fajnie,
Anioł, anioł.
Anioł, anioł.
no.
Anioł. Głos jak anioł.
Anioł.
Ty, ale tekścik kurwa zajebałem, co?
Dobrze, bo...
Kubańczyka, ziomek sprawdzaj, ja lecę sobie dalej.
O.
To tutaj nasza rap gra. Nie wiem co powiedzieć jeszcze tobie kurwa mogę.
Na 1, 2, no.
Przed mikrofonem mam byku ciężką głowę. Ziomek sprawdź, kurwa nie czuję wysokiego wokalu. Pozdrowienia ślę dla wszystkich, tutaj wariatów patrz.
I tu będzie fajna, pa.
Piszą, że jest zajebiście.
O, tu się napisali.
Sobie my palimy liście. To jest kurwa nasza faza. Kubańczyk i meduza to dwa razy się nie zdarza. To dwa razy się nie zdarza. Ziomek, ja ciebie tu lowę. Zapierdalam, noszę sobie teraz te bluzy różowe. Te bluzy różowe.
Mordo, chwilę byśmy posiedzieli, zobaczyli miksy jeszcze.
Ziomek, lecę dobrze w chuj. Medi w Warszawie kurwa na Twitchu jest tu niezły gnój.
Daj, Krupcio, wrzuć na SSL-a to. Na sumę na SSL.
Jest tu kurwa niezły gnój. To jest byku niezły gnój. Wylał się tu kurwa pszczół. Niezły rój. Ja to jestem wielki chuj.
Mordo, napisać tekst, melodię, byś normalnie zaśpiewał.
Kurwa jest tu niezła beka. Ja lecę sobie dalej, jakbym byku był na lekach. Jakbym był na lekach.
Dostroimy.
Dobra, to jest byku śmieszne. Nie pierdolmy się, tylko mi dawaj receptę.
Puść mój wokal.
Kubańczyka, ziomek.
<laughs> Co, źle? Dobrze w chuj!
Pokaż.
Myślałem, że było gorzej, kurwa.
Yeah. Ej, jakbym rozbił bank. Ej, ej, jakbym rozbił bank.
Teraz to porównasz sobie?
Ej, cały świat jest nasz.
Ej, zróbcie łączone zwrotki! Łączone zwrotki zróbcie!
Jakbym rozbił bank, ta da da ta, ta da da ta.
Że chwilę on leci i chwilę ty później podlecisz.
Tak, zrobimy tak.
Jakbym rozbił bank, wiele mam wada, na da da da.
Halo?
Ta da da ta da ta da ta, na da da da, na na.
Pa, Meduza! Chodź, stań sobie tu. Puść od początku. Patrz, jaka jest różnica, to jest
Kurwa w studiu!
Yeah.
to, o czym ci mówiłem, SSL do masteringu, nie?
Halo?
Zobacz, tak jest bez.
Ej, jakbym rozbił bank.
Halo?
Ej, ej, jakbym rozbił bank. Ej, cały świat jest nasz.
Pa, bez.
Jakbym rozbił bank, ta da da ta, ta da da ta.